Dobry wieczór Państwu, przepraszam za ten wygląd, ale jestem w czasie pracy, zatrudniłem się, pomagam komuś. Człowiek jest bardzo ekologiczny. Proszę Państwa, proszę sobie zobaczyć. Tutaj muszę oddzielać z takiej, tu była olbrzymia pryzma ziemi, więc tu muszę oddzielać plastyk, styropian, żelazo, tam w innym tym, jakieś tam po gwoździach. Ale proszę Państwa, proszę zobaczyć, tu są takie maleńkie nitki plastiku. I to też właśnie muszę oddzielić. A teraz sobie wyobraźcie Państwo, że jest wojna. Miliony ton jest rakiet wysłanych do niszczenia i rujnują domy, gdzie wybijane są szyby, rozbite są szyby. Nie ma tak, nie tylko takie jak tutaj te pasemka plastiku, tylko wszystko jest zniszczone. A co najważniejsze, niszczone życie. I wy przeciwko temu, ekolodzy, nie protestujecie, tylko za głupotami. Proszę Państwa, tragedia, co to się dzieje. Pozdrawiam Was.